Czwarta niedziela Wielkiej Nocy to niedziela Dobrego Pasterza. Chrystus, kiedy mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, potwierdza oddaniem życia. Bycie dobrym pasterzem jest podjęcie drogi krzyża, pewnego trudu, ofiarowania siebie, spalenia swojego życia, złożenia w ofierze. To właśnie jest moc Chrystusa dobrego pasterza. Możemy powiedzieć, że nie rzuca słów na wiatr, ale podejmuje najważniejsze, największe i najtrudniejsze zadanie swojego życia. Przyszedł na świat, by umrzeć i zmartwychwstać. Kochani młodzi, takiego mamy przywódcę, silnego i zwycięskiego pasterza, który nie boi się stanąć w pierwszej linii i wziąć na siebie wszystkie ciosy przebiegłego szatana. To właśnie jego miłosierdzie daje nam największą wolność dzięki jego zwycięstwu. I właśnie ten Chrystus obdarowuje również ludzi na ziemi podobnym charyzmatem, charyzmatem pasterza, który prowadzi owce i idzie pierwszy przed nimi. Ojciec Święty Leon XIV przypomniał dzisiaj słowa świętego Jana Pawła II. Nie lękajcie się.
Giovani dico: non abbiate paura.
I młodym mówię, nie lękajcie się.
Accettate l'invito della Chiesa e di Cristo Signore.
Przyjmijcie zaproszenie Kościoła i Chrystusa Pana.
Nie lękajcie się przyjąć wezwania Chrystusa. Drodzy młodzi mężczyźni, jeżeli rozmyślacie w swoim sercu albo pojawiła się taka myśl, może będę zakonnikiem, to zapraszam Was do kontaktu z naszym duszpasterstwem powołań na stronie www.powolanie.bernardyni.pl albo w mediach społecznościowych naszego duszpasterstwa znajdziecie kontakt, żeby w ciszy swojego serca podczas rekolekcji czy dni skupienia rozważyć głos Boga.